Jakby miał robić kryzysie odrobinę.
Dobry wieczór Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej. Ze mną pan trener Maciej Skorża. Panie trenerze, bardzo proszę o ocenę meczu.
Dobry wieczór Państwu. Graliśmy dzisiaj ze zdecydowanie najlepszą drużyną w naszej grupie. Z drużyną, można powiedzieć, e, europejskiego formatu. E, I, i oczywiście wysoko przegrywamy i to jest, to jest e, bardzo takie dla nas złe, niekorzystne. Natomiast martwi mnie to, że dzisiaj mieliśmy taki mm, czarny dzień, bym powiedział. Mnóstwo, mnóstwo błędów, mnóstwo takich e, niefortunnych interwencji, które, które niestety wpłynęły na wynik tego spotkania. A tym bardziej jest to dla mnie, dla mnie bolące, że bardzo dobrze rozpoczęliśmy ten mecz. Graliśmy od początku agresywnie, wysoko. Na pewno, na pewno liczyliśmy, ja liczyłem na to, że uda nam się zdobyć bramkę jako pierwszą, jako, jako pierwsza drużyna. Mieliśmy może nie jakieś stuprocentowe sytuacje, ale ta sytuacja Rybusa, strzał głową czy Ljuboja, po tym wyrzucie piłki z autu, tam kilka sytuacji w polu karnym mieliśmy dogodnych, jednak, jednak no dzisiaj to było za mało, żeby pokonać Isakssona. Natomiast mm, bramka po bardzo kardynalnym błędzie, bym powiedział, po stracie piłki na własnej połowie, no, była dla nas takim momentem mm, przełomowym. Tam też te dwa rykoszety, najpierw Marcin Komorowski, później ta piłka odbija się od, od, od Michała Żewłakowa i, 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 i tracimy bramkę, gdzie później już było nam bardzo ciężko, a, a sytuacja, po której, po której Duszan Kuciak dostaje czerwoną kartkę, rzut karny praktycznie no, z, z naszej strony zakończyła ten mecz. Już nie byliśmy w stanie odmienić losów tego spotkania. Także żal, że akurat, akurat, akurat w takim, w taki sposób ten mecz, ten mecz przegraliśmy, że nie mieliśmy możliwości zagrania go do końca w pełnym składzie. Ale cóż, no jest to też dla nas lekcja. Dzisiaj zobaczyliśmy, jak wiele brakuje nam jeszcze do rywalizacji e, z tak, z tak dobrymi drużynami, e, bo niesmak pewnych rzeczy ambicją się, samą ambicją się nie, za, nie zastąpi. Dzisiaj dla nas to była naprawdę ze strony Holendrów pokaz bardzo uporządkowanej gry, dobrej, opartej na przede wszystkim na dobrej technice, na, na ruchliwości i skutecznej, i skutecznej. Także no, smucimy się na pewno dzisiaj. Dzisiaj dla nas jest, mm, tak jak powiedziałem, Ten wieczór, ten wieczór bardzo, bardzo taki czarny, ale przed nami kolejne mecze w Lidze Europejskiej. To jest, jeszcze nie jest nasz koniec. Jeszcze na wiosnę gramy kolejne mecze. Mecz w Izraelu. Dzisiaj Hapoel wygrał w Bukareszcie, także ten mecz w Izraelu też będzie na pewno z trudnym, z trudnym przeciwnikiem. To będzie trudne spotkanie. Dwa mecze w lidze. Na tym się skupiamy, na przyszłości. Natomiast na pewno z tego meczu wnioski, wnioski na przyszłość wyciągniemy. Dziękuję.
Uh, nou, goedenavond, welkom iedereen op deze persconferentie. Even een uh, samenvatting van uh, de wedstrijd van uh, coach uh, Skorża. Uh, nou, we hebben met het, uh, met het beste team gespeeld en uh, het is een uh, pijnlijk verlies. Ik maak me een beetje zorgen. Het is een soort van zwarte dag voor ons. Uh, we hebben veel fouten gemaakt, uh, we hadden weinig uh, geluk. Um, wat erg jammer is, omdat uh, we een goede start hadden. Uh, we speelden aan het begin uh, agressief. Ik rekende op een uh, doelpunt uh, als eerste. En, uh, maar ja, goed, de, de situaties waren wat ze waren. Een strafschot en uh, we hadden kansen, maar we hebben ze niet genomen. Niet genoeg kansen en uh, dan de rode kaart en eigenlijk uh, en balverlies op ons eigen veld. Dat was uh, op onze eigen helft. Dat was een grote fout. En na de rode kaart en uh, strafschop uh, was het eigenlijk voor ons het uh, einde van de wedstrijd. En uh, het is uh, ontzettend jammer. We moesten door met tien man. En, uh, maar goed, we hebben ontzettend veel werk voor ons, voor de boeg. Uh, ambitie is blijkbaar niet genoeg. En uh, P S V had een uh, ontzettend goede techniek, uh, effectief spel. En, uh, nee, goed, het is een uh, droevige dag voor ons, maar we gaan ons concentreren op de toekomst. Uh, we gaan ons herstellen in de toekomst. In het voorjaar met Israël is ook een moeilijke tegenstander. De wedstrijd in Israël ligt voor ons. En um, goed, dat is onze focus nu, de toekomst.
Żeby sprawnie nam poszło nasze spotkanie, to ja może najpierw poproszę o pytania od naszych gości, od holenderskich dziennikarzy, jeżeli są takowe.
Uh, zijn er journalisten uit Nederland aanwezig die vragen hebben op het moment? Nee.
A jeżeli nie ma, no to zapraszam Państwa do pytań. Bardzo proszę o zgłaszanie się. Mikrofon do Waszej dyspozycji. Proszę bardzo.
Dobry wieczór. Robert Błoński, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, gdyby nie to kopnięcie piłki po cudownej akcji Rafała Wolskiego w przedostatniej minucie, to byłby drugi mecz Legii bez celnego strzału na bramkę. Czy pana to w jakiś sposób niepokoi? Ja wiem, że w dwóch poprzednich meczach Legia strzelała po trzy gole Lechii i Zagłębiu, no ale z Koroną i, i P S V Tych strzałów było mało.
Panie redaktorze, jeżeli piłka by polegała tylko na statystyce, to proponuję naprawdę zająć się inną dziedziną sportu, jeżeli pan taką rolę do tego przykłada i wagę, bo, bo to trzeba naprawdę rozgraniczyć pewne rzeczy. To, że czasem drużyna nie strzela celnie w światło bramki, to nie znaczy, że gra źle. To nie znaczy, że, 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 że od razu należy krytykować ją za to. To jest, to jest, to jest yy, oczywiście, że różne są statystyki, można powiedzieć, a jak to jest możliwe, że drużyna ma trzydzieści procent piłki, czy, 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 czy to jest dobre, prawda? Także zostawmy statystykę na boku. To jest, y, mnie nie martwi to, że dzisiaj oddaliśmy tylko jeden celny strzał na bramkę, bo dzisiaj graliśmy z taką drużyną, że połowa polskiej ligi by nie oddała celnego strzału na bramkę. Także yy, myślę, że trochę, trochę pan z tą statystyką przesadza.
Proszę bardzo.
Troszkę nam się za, zagęściła atmosfera, to może w takim razie, panie trenerze, pozytywy z tej porażki, bo porażka troszkę boli. No, wczoraj rozmawialiśmy z panem i było dużo optymizmu. Proszę się nie denerwować, naprawdę, my też jesteśmy zmęczeni, późno jest, ale jakie, jakie pozytywy z tej porażki, jeżeli moglibyśmy usłyszeć od pana?
No wie pan, jest zbyt wcześnie, żeby teraz mówić o pozytywach. Ja jestem zadowolony z początku tego meczu, z pierwszych fragmentów, bo to był taki obraz, jaki byśmy chcieli. Udało nam się grać otwartą piłkę, stwarzać sytuację z bardzo trudnym przeciwnikiem. To nie jest przykład, przy, przypadek, że ta drużyna potrafi wygrywać sześcioma bramkami w lidze holenderskiej, która jest chyba trochę wyższa niż polska, jak chyba wszyscy wiemy. Także to, to o czym świadczy o sile tej drużyny, dlatego mm, oczywiście, że możemy, możemy wszystko teraz przez pryzmat tego zero trzy yy, podciągać, ale to jest wynik, który, yy, który może nie do końca o, o, odzwierciedla klasę tych drużyn, ale, ale my dzisiaj naprawdę graliśmy z drużyną, która, która no, co tu dużo mówić, to jest drużyna zupełnie z innej półki niż Legia na dzień dzisiejszy.
Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję Pani Maria za pomoc, za wspaniałe tłumaczenie. Dziękuję, dobrej nocy, do zobaczenia.